Rozdział 12. O wodnych roślinach, piekiełko, czy żeglarstwo śródlądowe jest trudne, rozbitkowie, pomagamy naszym wrogom, bunt krwawej Mary, gdzie szukać opryszków, kto jada zupy z puszek, co myślą dziewczęta o Indianach, Antonio jako worek treningowy, co odkryliśmy w trzcinach. Na zielonej od lasów mapie regionu, tuż obok ogromnego rozlewiska Śniardw, które podobne jest do wielkiego błękitnego naczynia, wpadał w oczy jak gdyby duży wisiorek złożony z trzech niebieskich kamieni jezior. Pierwsze z jezior nosiło nazwę Zmierzchun, drugie Łabędzie, a trzecie Kikuł. Łączyły je wąskie przesmyki, a potem długi kanał wiązał z basenem Śniardw i krainą Wielkich Jezior Mazurskich. Mapa powiedziała mi, że jezioro Łabędzie jest dwukrotnie większe od jeziora Zmierzchun. Nasze, bo takie w myślach określiłem, miało tylko jedną wysepkę, tę, gdzie biwakowali motorowodniacy. Na Łabędzim były aż 4 wyspy różnej wielkości i żadnego ośrodka kempingowego. Jezioro miało bowiem niedostępne bagniste brzegi, porośnięte trzcinami, co jest zjawiskiem częstym na akwenach Mazur. Niegościnne trzciny uniemożliwiają dostęp do wody, kąpiel nie jest przyjemna z powodu wywłócznika kłosowego, moczarki kanadyjskiej, tojeści rozesłanej lub rdestu. Unikają takich jezior motorowodniacy, bo rośliny okręcają się wokół śrub napędowych. Dzięki temu wody te są oazą spokoju dla ptactwa wodnego i prawdziwy miłośnik przyrody odnajdzie tu okazy, które gdzie indziej zupełnie wyginęły. Ale czy wielu jest prawdziwych miłośników przyrody? Zdaje mi się, że dla większości turystów rośliny obrastające brzegi noszą pogardliwą nazwę trzcin lub szuwarów. A przecież brzegi jezior zarasta nie tylko trzcina pospolita, ale i oczeret jeziorny, sit skupiony i dwudzielny, tatarak, pałka szerokolistna i wąskolistna zwana rogóżką. Owe zaś zarośla, które z taką złośliwością i pogardą zdejmuje ze skrzydełek śruby motorowodniak, są znakomitym jadalnym orzechem o nazwie kotewka. Orzech kotewki jest bardzo smaczny. Kiedyś zbierany był masowo i dlatego stał się dziś rośliną chronioną prawem. Podobnie jest z rosiczką okrągłolistną oraz pływaczem zwyczajnym o nitkowanych liściach. Nie wolno także zrywać pięknie kwitnących białych grzybieni. Nie odnośmy się więc z pogardą do owych roślin pokrywających wody jezior, nie uważajmy ich za chwasty, które należy wyrywać, aby oczyścić wodę. Wśród łodyg trzcin kwitnie bujnie życie drobnych zwierzątek i owadów, które stanowią pokarm większości ryb.
Pod olbrzymimi liśćmi grzybieni znajdują osłonę i cień zwierzęta wodne. Spodnia część liści to prawdziwe mieszkania dla setek przeróżnych wodnych stworów. Tu, na brzegach niegościnnych dla ludzi jezior, napotkać można żabę wodną, kumaka, traszkę lub żółwia błotnego. Tu, wśród trzcin i na brzegach, gdzie rzadko zagląda człowiek z tranzystorowym radioodbiornikiem w ręku, żyje jeszcze znajdujący się pod ochroną bliski krewniak słowika, podróżniczek, a także remis, prześmieszny zimorodek, siewka, czajka, trzciniak, bąk. W okresie, gdy siedzą na jajach w gniazdach ukrytych wśród trzcin lub na drzewach, płoszy je warkot motorówek, jaja stygną, pisklęta zdychają. Dlatego akweny, na które wkracza niekulturalny turysta, wkrótce pustoszeją z ryb i ptactwa. Na mapie, tuż przy wyjściu z przesmyku na jezioro Łabędzie, zauważyłem kilkanaście maleńkich, czarnych kropek. U każdego wodniaka znaki te budzą ogromny niepokój. Kropeczki te ostrzegają, że w tym właśnie miejscu znajdują się skały podwodne, głazy albo mielizny upstrzone kamieniami. Z początkiem lata, gdy poziom wody w jeziorach bywa zazwyczaj jeszcze dość wysoki, owe skały i kamieniste mielizny pokrywa woda i łatwo na nich złamać miecz w żaglówce lub rozorać kadłub. Motorowodniacy w takich miejscach łamią śruby napędowe, krzywią kolumny silników, wyłamują rufy. Czy mój brat wie o podwodnych rafach przy wyjściu z przesmyku? Zapytałem milczącego wilka. Potakująco skinął głową. Niech Szara Sowa będzie spokojny. Milczący wilk zna miejsce zwane przez wodniaków piekiełkiem. Znajduje się ono bliżej lewego brzegu, dlatego my będziemy się trzymać prawego brzegu. Gdy płynąłem na jezioro Zmierzchun, widziałem, że skały piekiełka pokrywa woda, bo poziom jeziora jest obecnie dość wysoki. Ale myślę, że duża fala będzie obnażać głazy na płyciźnie. Mój brat zobaczy wówczas, dlaczego miejsce to nazwano piekiełkiem. Zbliżamy się już do przesmyku i milczący wilk rozkazał mi odknagować szoty foka i wybrać go nieco. Wybrał również bezanżagiel i to samo rozkazał zrobić z grotżaglem, który trzymał Winnetou. Ostrzegł nas, że z uwagi na wysoką ścianę lasu rosnącego na prawym brzegu przesmyku może nam grozić niespodziewana rufa, czyli nagłe przerzucenie żagli na drugą stronę burty na skutek gwałtownej zmiany kierunku wiatru. A nieoczekiwany zwrot przez rufę w najlepszym wypadku kończy się uderzeniem bomu w głowę, w najgorszym zaś przewróceniem jachtu. Milczący wilk był dobrym wodniakiem, bez żadnych więc kłopotów weszliśmy w przesmyk. Wiatr dmuchał tutaj z większą siłą, wtłoczony między dwie ściany lasu, które tworzyły jak gdyby komin z potężnym ciągiem. Szliśmy więc ze zdwojoną prędkością.
Uwaga, sieci! Krzyknął nagle milczący wilk. Były to sieci, o których w liście do redakcji pisał tajemniczy żeglarz. Błyskawicznie rzuciłem się do kabiny i podniosłem miecz. Milczący wilk zrobił to samo z płetwą sterową. Przeszliśmy nad sieciami, które z cichym szmerem otarły się o dno kadłuba. Tajemniczy korespondent miał rację. Nie wolno było przegradzać rzekami przesmyku. Przeszkadzało to w wędrówkach ryb, a także utrudniało turystykę wodną. Brzegi cieśniny były zarośnięte. Szum wody rozcinanej dziobem jachtu wypłoszył z trzcin statka perkozów i kaczek krzyżówek, które z furkotem skrzydeł uciekały przed nami na jezioro Łabędzie. Otworzyło się ono przed nami niemal nagle. Wielka toń wody, czarna jak niebo pokryte ciemnymi zwalistymi chmurami. Przetaczały się po jeziorze ogromne, krótkie fale, co znaczyło, że dno nie znajduje się tutaj głęboko. Po chwili zobaczyłem piekiełko, spienioną kipiel w pobliżu wysepki o piaszczystych brzegach zalewanych przez fale. Gdy woda ustępowała, ukazywały się oślizgłe głazy, niektóre o spiczastych końcach. Na piaszczystym brzegu wysepki tkwiła przechylona na lewą burtę ogromna motorówka ośrodka wczasowego. Z dala widzieliśmy kilka sylwetek ludzkich kręcących się koło niej. Sprawiali wrażenie, że usiłują zepchnąć motorówkę na wodę. Potem, gdy podpłynęliśmy bliżej, zaczęli machać ku nam rękami. Zapewne coś wołali, ale wiatr wiał od nas i porywał ich głosy. Coś mi się zdaje, że instruktor kulturalno-oświatowy pan Nosek rozbił motorówkę na skałach Piekiełka, odezwałem się do Winnetou. Mój brat ma słuszność, skinął głową Winnetou. I stało się dla nas oczywiste, że będziemy musieli dobić do wysepki i zająć się rozbitkami. W takiej sytuacji należało zapomnieć o wrogości wobec Purtaka. Milczący wilk ominął wysepkę dość dużym łukiem, a potem lewym halsem podszedł do niej od strony zawietrznej. Wyciągnąłem miecz i kadłub jachtu lekko poszorował po piasku. Winnetou rzucił kotwicę i po chwili wyskoczyliśmy na mały skrawek lądu, który raz po raz zalewały fale. I zaraz, człapiąc po wodzie, podszedł ku nam piękny Antonio. Nosek wpakował nas na głazy i urwał skrzydełko śruby. Panowie, zabierzcie mnie proszę na swoją łajbę i popłyńmy na poszukiwanie mojej motorówki. Te łajdaki nie mogły odpłynąć daleko, bo w baku było niewiele benzyny. Wyraz jego twarzy świadczył, że rzeczywiście bardzo go martwi strata motorówki. Prosił nas o pomoc, nie wiedząc oczywiście, że złodzieje, którzy porwali mu łajbę, okradli także i Winnetou. Wiedziałem, że zabierzemy go ze sobą na jacht, ale jednocześnie irytowała mnie świadomość, że bezczelnie prosi nas o pomoc. On, który pomagał Purtakowi wywieźć psa nadleśniczego. Przyczłapała krwawa Mary, a potem zbliżyła się i Halina. Może miała nas za naiwniaków, którzy nie wiedzą o jej zdradzie, bo nawet udawała radość na nasz widok. Cześć, panie Tomaszu, zawołała. Czy wyratuje pan rozbitków? Oczywiście, skinąłem głową. Przewieziemy was na brzeg i dalej już piechotą dostaniecie się do ośrodka. Piechotą? Oburzyła się. To chyba z 10 kilometrów. Myślałam, że dostarczycie nas aż do domu.
Nie mamy czasu, wyjaśnił milczący wilk. Tych trzech opryszków, którzy ukradli motorówkę, zabrało Winnetou jego rzeczy. Musimy ich ścigać. To świetnie, ucieszył się Antonio. Moi wrogowie są i waszymi wrogami. Panie milczący wilk, szkoda czasu na gadanie z dziewczynami. Niech one tu zostaną na wyspie, a my od razu płyńmy za opryszkami. Dziewczynom nic tu nie grozi. Będzie płynąć jakaś inna łajba, to je stąd zabierze. Krwawa Mary i Halina zawrzały oburzeniem. Toś ty taki? Każesz nam tu siedzieć i marznąć? Patrzcie go, jaki się znalazł dżentelmen. Zrozumcie, moja motorówka, tłumaczył się. Chodzi o pośpiech. Oprychy sprzedadzą ją komuś albo utopią. Wreszcie przyczłapali Purtak i Nosek, który pociągnął nosem, jakby mu się na płacz zbierało. Gdyby panowie byli tak uprzejmi i podrzucili nas do brzegu, to będziemy po stokroć zobowiązani, oświadczył grzecznie Purtak. Wyciągnęliśmy naszą łajbę na brzeg, także fale jej nie porwą. Niech tu czeka. W ośrodku mam zapasową śrubę, przypłynę tutaj łodzią i naprawię silnik. Dziewczęta weszły na jacht i zaraz zniknęły w kabinie, bo zmarzły na wyspie. Purtak i Nosek pomogli zepchnąć jacht na wodę, potem też wskoczyli na pokład. Prawym halsem popłynęliśmy szybko w stronę najbliższego brzegu. Purtak, gdy dowiedział się o kradzieży strojów indiańskich Winnetou, udał ogromne oburzenie. Żałuję bardzo, oświadczył, że stosunki między mną i panami układają się nie najlepiej. Ale mimo to proszę przyjąć ode mnie wyrazy ubolewania i życzenia, abyście jak najszybciej schwytali złodziei. Przy okazji, mam nadzieję, odzyskam i motorówkę, pocieszał się Antonio. Uprzejme słowa Purtaka nie zrobiły wrażenia na Winnetou. Nie odezwał się też ani słowem. Dla niego Purtak był tylko bladą twarzą, która ma rozdwojony język. Trzymając szot grota, patrzył na wodę i zapewne pragnął jak najszybciej dobić do brzegu i pozbyć się niemiłego towarzystwa. Nosek przestał raptem pociągać nosem i odezwał się płaczliwie. To wszystko stało się przez pana kierownika. Chciałem płynąć prosto, a pan kierownik rozkazał mi skręcić w lewo i dlatego wpadliśmy na głazy. Na mnie pan zwala? Oburzył się Purtak. A czy ja kiedykolwiek wypływałem na jezioro Łabędzie? Skąd mogłem wiedzieć, że tu są skały podwodne? To pan obwozi wycieczki, to pan jest instruktorem kulturalno-oświatowym. Z kabiny wyjrzała krwawa Mary. W ręku miała kubek z herbatą, którą zapewne otrzymała od milady gospodarującej w kabinie. Jeśli sądzicie, panowie, że ja wysiądę na brzegu, to się mylicie, oświadczyła, podając Winnetou kubek z herbatą. A ten przez moment zawahał się, czy przyjąć herbatę z rąk Squaw, której nie darzył sympatią, ale w końcu wziął do ręki kubek, nie chcąc demonstrować swojej niechęci.
Biała squaw, zwana Krwawą Mary, nie zdaje sobie chyba sprawy, że Winnetou i jego przyjaciele znajdują się na ścieżce wojennej, powiedział. Wzruszyła ramionami. Po pierwsze, nie jestem żadną białą squaw zwaną Krwawą Mary. To pan mnie tak nazwał, a ja nie cierpię tego przezwiska. Po drugie, nie jest to chyba aż tak niebezpieczna wyprawa, skoro zabraliście tę lalkę z Warszawy. Zabrałem głos. Co tyczy pani Elizabeth, to ona zobowiązała się nam przyrządzać strawę, a poza tym ona jest lady. Krwawa Mary była zdumiona. Co to znaczy, że ona jest lady? Przez moment milczałem, zastanawiając się, jak w krótkich słowach wyjaśnić postawę sosnowej igiełki. Ona jest lady, a to znaczy, że wie, jak się zachować w każdej sytuacji. Z taką squaw nie będziemy mieli żadnych kłopotów. Krwawa Mary wróciła do kabiny i po chwili wyszła z niej, niosąc coś w ręku. Czy wiecie, co to jest, panowie? Potrząsnęła białą szmatką. To jest nocna koszula waszej panienki. Nie wzięła kurtki ani ciepłych spodni, ale zabrała nocną koszulę. Umrzeć można ze śmiechu. Znowu zabrałem głos, żeby ratować nasz autorytet. Prawdziwa lady, powiedziałem, może zapomnieć o ciepłej kurtce i spodniach, ale nigdy nie zapomni o nocnej koszuli i szczoteczce do zębów. I to się wam podoba? Zdumienie jej nie miało granic. Wyszła mi lady, podała mi kubek z herbatą i wzięła od krwawej Mary swoją nocną koszulę. Proszę pani, powiedziała do niej z wyniosłą miną. Nie wydaje mi się słuszne, aby swoje rachunki z tymi panami załatwiała pani za pomocą mojej nocnej koszuli. To mówiąc, dystyngowanie powróciła do kabiny. A krwawej Mary zrobiło się głupio. Piękny Antonio milczał dyskretnie, nie chcąc żadną uwagą przeciw sosnowej igiełce narażać się któremuś z nas. Milczeli także Purtak i Nosek. Zapewne marzyli o chwili, gdy wysiądą na brzeg i będą korzystać i nie będą korzystać z naszej łaski. Ale krwawej Mary trudno było przyznać się do klęski. Wpadła w złość. W przeciwieństwie do milady miała, zdaje się, ogromny temperament. Ujęła się pod boki, stanęła wyzywająco przed Winnetou i zaczęła mówić. Nie rozumiem, za co nie cierpi pan kobiet, panie Winnetou? I dlaczego mnie uważa pan za swojego największego wroga? Chyba tylko dlatego, że ustrzeliłam lepszego zwierza niż pan. Czy to moja wina, że pan jest zacofanym myśliwym? Jeśli pan jutro wymyśli, że wszyscy powinni polować za pomocą łuku i dzidy, to też mamy się do tego stosować? Polować tylko za pomocą łuku? To zupełnie niezły pomysł, mruknął Winnetou. O, wiedziałam, że pan tak powie, panie Winnetou, zawołała krwawa Mary. Zresztą nie zamierzam z panem dyskutować. O ile się nie mylę, nie pan jest tu kapitanem, ale pan milczący wilk. Prawda, że nie wyprosi mnie pan ze swego jachtu? Zwróciła się do niego. Milczący wilk chrząknął z zakłopotaniem i spojrzał pytająco na Winnetou. Wszystkie squaw mają podwójne języki, mruknął Winnetou. Krwawa Mary machnęła ręką. Może pan mówić, co pan chce, a ja nie opuszczę Antonia. Przyjaciół nie opuszcza się w biedzie, powiedziała.
Ach tak, Winnetou zacisnął usta. Antonio chwycił dłoń krwawej Mary i ucałował ją szarmancko. Dziękuję ci, Marysiu, jesteś wspaniałą dziewczyną. I wówczas stało się coś dziwnego. Krwawa Mary niemal ze złością wyrwała mu swoją rękę i krzyknęła w stronę Winnetou. Mam dość tego jeziora i zapadłej dziury, jaką jest Złoty Róg. Antonio i pan Purtak obiecali, że zabiorą mnie do Warszawy. A pan, panie Winnetou, niech pan sobie siedzi w swoim wigwamie i gotuje zupki z puszek. Myśli pan, że nie wiem, co mówił lekarz o panu? Że jeszcze trochę, a przez ten swój indiański tryb życia nabawi się pan kataru żołądka. A gdy pan zachoruje, to nikt do pana nawet nie zajrzy, bo wszyscy się z pana śmieją. Tak, wszyscy, wszyscy, zawołała. Wybuchnęła płaczem i uciekła do kabiny. A Winnetou aż zgarbił się, jakby ten potok słów spadł mu ciężarem na plecy. Z kabiny wyszła Halina i powiedziała do nas z wyrzutem. No proszę, doprowadziliście dziewczynę do płaczu. Myślę, że Winnetou czuł się fatalnie. Mnie zresztą również zrobiło się przykro. Boże drogi, westchnął milczący wilk. Przecież tak naprawdę to nikt nie zamierzał was wypraszać z jachtu. Jeśli chcecie, możecie z nami płynąć, tylko nie urządzajcie tutaj ryków. Tymczasem nasz jacht wpłynął w trzciny i rozorawszy je dziobem, dotknął suchego lądu. Dziękuję panom i do zobaczenia, zawołał Purtak, zeskakując na brzeg. Życzę szybkiego schwytania złodziei. Nosek również wyskoczył z Moby Dicka. Odepchnęliśmy się pagajami od płytkiego w tym miejscu dna i zawróciliśmy na jezioro. I dokąd teraz popłyniemy? Zapytał Antonio. Winnetou zastanowił się. Czy blada twarz może mi powiedzieć, ile benzyny znajdowało się w baku jego hałaśliwej kanu? Najwyżej na pół godziny pracy silnika. W takim razie opryszki nie zdołały opuścić jeziora Łabędziego i tutaj powinniśmy ich szukać. Może pożyczyli albo kupili od kogoś benzynę. Winnetou wymownym gestem wskazał wzburzoną falami toń jeziora. Blada twarz widzi, że jezioro jest puste. Opryszki, a przynajmniej kanu, którą oni ukradli, pozostaje gdzieś tutaj. A co o tym sądzi mój brat Szarasowa? Zgadzam się z Winnetou, odparłem. Ja również, powiedział milczący wilk. Dlatego musimy płynąć wzdłuż brzegu, pilnie obserwując, czy nie widać połamanych trzcin, co może oznaczać, że ktoś wpłynął w nie łajbą. A więc byliśmy zgodni co do taktyki i kierunku poszukiwań. Przez jezioro przetaczały się silne szkwały i spienione fale. W taką pogodę tylko bardzo doświadczony żeglarz wyruszał w rejs, a u żeglarzy trudno zaopatrzyć się w paliwo. Motorowodniacy zaś unikali jeziora Łabędziego z powodu roślinności, która je pokrywała.
Dla motorowodniaków rajem było jezioro Zmierzchun i trzecie w łańcuchu jezior największe jezioro Kikuł o wodach przejrzystych i piaszczystych brzegach. Jeśli więc rzeczywiście w baku motorówki paliwa było tylko na pół godziny pracy silnika, opryszki nie były w stanie wydostać się na Kikuł i tu ich należało szukać. Mieli jednak nad nami przewagę przynajmniej 10 godzin. O ile, rzecz jasna, słuszne było nasze założenie, że około północy dokonali włamania do wigwamu Winnetou i warkot skradzionej motorówki słyszeliśmy na jeziorze w chwili, gdy opuściliśmy bindugę. Pod osłoną ciemności opryszki wypłynęły na jezioro Łabędzie i tu zapewne śruba napędowa wplątała im się w wodną roślinność. Z powodu mroku nie ryzykowali chyba oczyszczenia śruby i w takim razie musieli płynąć wolniej, zużywając większą ilość paliwa, bo śruba pracowała z największym wysiłkiem. Być może w połowie jeziora zabrakło im paliwa. Była duża fala, wiatr zaczął dryfować motorówkę ku brzegowi, a ponieważ w nocy i teraz wiatr wiał w tym samym kierunku, motorówkę znosiło na północny brzeg. Mój brat ma rację, stwierdził Winnetou, zauważywszy, że szkła lornetki kieruje na północny brzeg jeziora. W tym zresztą kierunku milczący wilk prowadził Moby Dicka. Tam, na północnym brzegu, wylądowali złodzieje. Od tamtej chwili minęło wiele godzin, odparłem. Kto wie, co zdążyli zrobić z motorówką. Piękny Antonio zajrzał do kabiny. Dziewczęta, zawołał, wyjdźcie na pokład i obserwujcie brzegi. Im więcej oczu będzie wypatrywać motorówki, tym jest większa szansa, że ją odnajdziemy. Dziewczęta posłusznie wyszły z kabiny i rozsiadły się na wolnej burcie. Wiatr zaczął wiać z nieco mniejszą siłą, ale był ciągle przenikliwie zimny i chłostał kroplami wody. Winnetou miał na sobie ciepłą kurtkę sztormową. Zdjął ją i okrył nią krwawą Mary, która trzęsła się z zimna. Ale dziewczyna zdjęła kurtkę. Tak się pan o mnie troszczy, a przed pół godziną chciał mnie pan wyprosić z jachtu. I przyjęła ortalionową kurtkę od Antonia. Fakt, że Antonio oddał swoją kurtkę krwawej Mary, wywołał na twarzy Haliny wyraz niezadowolenia. Sama sięgnęła po kurtkę Winnetou i ostentacyjnie usiadła koło niego na burcie. Moja kurtka okryła ramiona sosnowej igiełki. Winnetou rzekł z obojętną miną. Jeśli chciałem wyprosić wszystkie squaw z jachtu, to tylko dlatego, że wyprawa nasza potrwa długo i może być niebezpieczna. Uważam zresztą, że wszystkie squaw powinny siedzieć w swoich wigwamach i warzyć strawę. Krwawa Mary zaśmiała się. A czemu to pański wigwam jest pusty i żadna squaw nie warzy strawy, tylko przyrządza pan sobie zupki z puszek? Czemu krwawa Mary mówi wciąż o zupkach z puszek? Nie jadam zup z puszek. Czyżbym się myliła? Zakpiła krwawa Mary. Sklepowa w Złotym Rogu mówiła mi, że pan bez przerwy kupuje albo zupy w proszku, albo zupę w puszce. A na drugie danie zawsze przyrządza pan wołowinę w sosie własnym, również z puszki. Przy takim odżywianiu się grozi panu wrzód żołądka. Zabrałem głos. Wczoraj jadłem u Winnetou znakomicie przyrządzoną wątróbkę z dzika.
Coś podobnego, udała zdumienie krwawa Mary. Winnetou zdołał zabić dzika? Aż mi się wierzyć nie chce. Zabił dzika ze swojej przedpotopowej dubeltówki? To chyba była chora sztuka. Winnetou nie reagował na jej złośliwość. Siedział na burcie, trzymając w ręku szot żagla, pogrążony w wyniosłym milczeniu. A temat, porzucony na chwilę przez krwawą Mary, niespodziewanie podjęła sosnowa igiełka, kierując ku mnie pytanie. A pan, Szarasowo, dlaczego do tej pory nie ma pan żadnej squaw? Jadam w stołówce Ministerstwa Kultury i Sztuki, odparłem wykrętnie. A pan? Zwróciła się do milczącego wilka. Nasz kapitan wskazał obrączkę na palcu. Mam miłą żonę, milady. Jest podobnie jak i ja elektronikiem i żeglarzem. Obecnie jednak przebywa na zagranicznym stypendium. Mimo licznych zajęć gotuje w domu obiady. W gronie moich znajomych słynie ze wspaniałych racuchów. Milady ze smutkiem potrząsnęła głową. Mój Boże, westchnęła. Dlaczego tak się dzieje, że gdy się pozna interesującego mężczyznę, to okazuje się, że on jest już żonaty? Słusznie, podchwyciła krwawa Mary. Dla nas zostają potem sami dziwacy, z którymi dziewczyna zupełnie nie wie, jak postępować. Czy mnie także uważa pani za dziwaka? Oburzył się piękny Antonio. Nie, odparła zdecydowanie. W panu nie ma nic z dziwaka. Reprezentuje pan banalny typ flirciarza. Przebywając wciąż w miejscowości wczasowej, widywałam takich całe tuziny. W jego obronie stanęła Halina. Antonio jest inny niż wszyscy. Przypomina Mastrojaniego i nie bawi się w Indian. No tak, to rzeczywiście wielka zaleta, przytaknęła krwawa Mary. Powiedzcie sami, jak długo zwykła dziewczyna może przysłuchiwać się takim oto rozmówkom? Czy mój brat Szarasowa myśli podobnie jak ja? Czy mój brat Winnetou widzi na horyzoncie jakieś dziwne blade twarze? Niech mój brat Szarasowa pamięta, że wszystkie squaw mają podwójne języki. A przecież ci panowie mają już po 30. Inni mężczyźni w ich wieku są już żonaci, mają dzieci, a oni ciągle bawią się w Indian. A wiecie dlaczego? Bo to łatwiejsze niż ponosić odpowiedzialność za czyjś los, za szczęście ukochanej kobiety. Z odsieczą niespodziewanie przyszła nam milady. Jak słyszałam, tęskni pani do miasta i miejskiego towarzystwa. No cóż, życzę pani szczęścia. Co do mnie, znudziło mi się odbierać te same telefony od tych samych młodych ludzi, którzy nieustannie proponują: Ej, Elka, masz dziś trochę czasu? Mamy chatę, płyty, będziemy robić ubaw. Przyjdź, Elka, zabawimy się. A gdy spotkasz się z młodym mężczyzną w rodzaju Antonia, to albo musisz wysłuchiwać jego życiorysu, albo mówi ci o samochodach, albo o tym, jak to on zamierza dorobić się wielkiej ilości pieniędzy. Po raz pierwszy w życiu ktoś mi mówił o pięknie przyrody i nazwał mnie sosnową igiełką. Po raz pierwszy w życiu płynę po wzburzonym jeziorze i jestem szczęśliwa, że mogę komuś zrobić herbatę.
Po raz pierwszy w życiu byłam w domu niepodobnym do owych M2 i M3 w monotonnych i jednakowych blokach mieszkalnych, z ich standardowym wyposażeniem, tym samym układem pokojów, mikroskopijnymi kuchenkami i łazienkami, meblościankami i wielkimi pudłami telewizorów. I mogłaby pani żyć bez łazienki? Przeraziła się Halina. Wodę do mycia można zagrzać i w kotle, a kąpać się w bali, odparła zdecydowanie milady. I dodała. Ze strachem myślę już o powrocie do Warszawy, do telefonów od Antonia i jemu podobnych. Och, Elizabeth, czemu to ze mnie zrobiłaś worek treningowy? Burknął piękny Antonio. Przysięgam, że więcej już do ciebie nie zadzwonię. Słowa sosnowej igiełki jakoś głęboko zapadły w moje serce. Westchnąłem na myśl, że będę musiał powrócić do swojej kawalerki na Starym Mieście, słuchać przez ścianę, jak kłócą się z sobą moi sąsiedzi lub wrzeszczy u nich telewizor. I nikt już nie powie do mnie, czy szara sowa widzi ślad bladych twarzy na piasku nabrzeżnym? O, jakże zazdrościłem Winnetou, który obserwować będzie nadejście jesieni. A gdy przyjdzie zima, śnieg opatuli jego wigwam. Potem będzie on brnąć przez zaspy i zamarznięte bagno do Złotego Rogu, aby kupić w sklepie puszkę zupy i pudełko wołowiny w sosie własnym, a ja powlokę się do kina albo usiądę przy kaloryferze, wspominając tylko zapach ognia płonącego na wielkim palenisku. Uwaga! Przed nami północny brzeg jeziora. Obudził mnie z zamyślenia głos milczącego wilka. Płyniemy za szybko i ukryta w trzcinach motorówka może ujść naszej uwagi. Zrzucić grot! Pozostaniemy tylko przy foku. Pomogłem Winnetou opuścić grot, który ułożyliśmy na bomie. Potem opuściliśmy i bezanżagiel. Jacht zwolnił szybkość tak, że mogliśmy dokładnie obserwować brzeg, który wyrósł przed dziobem Moby Dicka i ukazał głęboką zatokę. Jezioro wyglądało tutaj jak ogromna butelka z wielką szyjką. Brzegi były dość wysokie, porośnięte sosnowym borem. Pasmo trzcin głęboko wchodziło w wodę. Przesmyk wydawał się z daleka niemal całkowicie zarośnięty i dopiero gdy podeszliśmy bliżej, ujrzeliśmy wąską smugę wody prowadzącą gdzieś dalej. Nagle zaczął padać deszcz i dziewczęta skryły się w kabinie. To samo zrobił piękny Antonio, ale my musieliśmy zostać na odkrytym pokładzie, bo wiatr niósł nas wprost w przesmyk. Fale były ogromne, rozpędzone na całej długości jeziora. Z szumem wpadały w trzciny, gięły je, rozchylały. Raptem wydawało mi się, że dostrzegam jakiś duży kształt rytmicznie unoszący się do góry z falami atakującymi ląd. Uwaga na prawo! Spójrzcie tam, gdzie rośnie pochylona wierzba! Zawołałem do przyjaciół. Milczący wilk szybko skręcił sterem jachtu. Dziób wjechał w trzciny i zaczął je rozchylać, coraz głębiej wchodząc w zieloną gęstwinę.
Wiatr parł na fok, który wybrzuszył się mocno i popychał jacht mimo oporu, jaki stawiały zarośla. Wreszcie opór stał się tak wielki, że Moby Dick zatrzymał się, choć wybrzuszony fok pracował całą swoją powierzchnią. Ale byliśmy już tylko o 2 metry od czerwonej motorówki przywiązanej do pochylonej wierzby nadbrzeżnej i okrytej dla niepoznaki wiązkami zerwanego tataraku. Gdyby nie wysoka fala, która chwilami podnosiła kadłub ponad poziom zielonej gęstwiny, przenigdy nie dojrzelibyśmy motorówki pięknego Antonia. Niestety, miejsce to wyglądało na bezludne. Opryszków już tutaj nie było. W motorówce brakowało także silnika.